Prozaiczna sprawa, dokładnie rok temu, w styczniu. Poprosił mnie do siebie nasz rektor komendant, admirał Tomasz Szubrycht, i zapytał mnie się, czy chce, aby nasza biblioteka zakupiła książkę Heliodora Laskowskiego pod tytułem Artyleria Morska z 1927 roku. Oczywiście powiedziałem bardzo chętnie. Sprzedawał jakiś antykwariat i niestety ta osoba, która w imieniu naszej akademii licytowała, przegrała tę licytację. Na co ja mówię, panie admirale, trudno, nie nam było dane. Ale od 20 lat posiadam skanowany ten podręcznik. Bo cały czas pokazywałem, w ogóle w akademii ja dopiero uczę 25 lat i uczę artylerii morskiej. I mówię, panie admirale, to może reprint zrobimy, nie? I wtedy wychodząc do admirała powiedziałem, panie admirale, a mam pewne marzenie, aby pracownia broni rakietowej artylerii przyjęła imię Heliodora Laskowskiego. Właśnie tu zaczynamy w tym roku obchodzę stulecia naszej Akademii, szkolnictwa morskiego, szkolnictwa marynarki wojennej. Admirał mówi, no to rób. Tak jest. Ale żeby było imię, no to tablica. Skąd znaleźć sponsora? To wszystko się działo, proszę wiedzieć, jednego dnia. I wychodząc od admirała, w sekretariacie stał prezes Ligi Morskiej i Rzecznej, kapitan żeglugi wielkiej, doktor Andrzej Królikowski. I mówił, panie admirale, Liga Morska i Rzeczna będzie darczyńcą tablicy pamiątkowej. I ja mówię, ale fajnie, to proszę państwa, to jest coś niesamowitego. Komandor podporucznik Heliodor Laskowski był i cały czas jest moim wzorcem. On był moim prekursorem. Jestem w mundurze marynarskim, z tym, że skończyłem Wojskową Akademię Techniczną. I pierwsze lata służby zaraz po szkole byłem w marynarce wojennej, ale w 9. Dywizjonie Artylerii Przeciwlotniczej w Ustce. A od 25 lat jestem nauczycielem akademickim w Akademii Marynarki Wojennej i wykładam artylerię morską. I tak, zacząłem porównywać, no, książki były tłumaczone z rosyjskiego różne, ale tam Heliodor w 27 roku, on po raz pierwszy podręcznik zrobił. W ogóle życiorys Heliodora jest niesamowity. Urodził się w Nieszawie. Jego ojciec był za tamtych czasów burmistrzem Nieszawy. Jednak różne losy za młodości go rzuciły w carskiej Rosji. W Czernichowie skończył maturę, później skończył już w Warszawie instytut, ale Wojna się skończyła i on sam najpierw zgłosił się do Ligi Akademickiej, a później do naszej marynarki wojennej. On nie był marynarzem, ale w swojej historii zaraz na początku, gdzie w Modlinie był, to nawet był zastępcą komendanta portu w Modlinie. Później nasza flota, tu jeszcze bałtycka, w Gdyni nie było, była flota wiślana. Nie były okręty, statki. I proszę sobie wyobrazić, że Heliodor LASKOWSKI został komendantem statku wojennego Wisła. Coś niesamowitego. Ponieważ był bardzo zdolny, był bardzo bystry. Szybko się na nim poznał później dowódca naszej floty, admirał Świrski, wtedy komandor. I co? I wysłał najpierw do szkoły do Toulonu, do Francji. Tam skończył szkołę oficerów artylerii. Już jako kapitan w kierownictwie marynarki wojennej Heliodor został kierownikiem referatu artylerii i uzbrojenia. Jako kapitan. To było coś niesamowitego. Ale ponieważ z przełożeniami się poznali, że jest naprawdę nieprzeciętny człowiek, to wysłali go do Paryża. Do szkoły, ale uwaga, inżynierii artylerii morskiej. Jedyny znany mi przypadek, że tytuł ma inżyniera artylerii morskiej. I od 1930 roku do śmierci, do 1936 Heliodor LASKOWSKI, najpierw jako kapitan, później komandor podporucznik, był szefem artylerii i służby uzbrojenia w marynarce wojennej. I nawet po jego śmierci admirał Świrski w uznaniu jego zasług dla uzbrojenia marynarki wojennej już po pół roku, w styczniu 1937 roku, baterii artylerii stałej z armatami szwedzkimi Boforsa 152,4 mm nadał imię Heliodora Laskowskiego. To jest wielka sprawa. Nie jest mi znane, ja bynajmniej nie znam, żeby w tak szybkim czasie po śmierci tak wielką rzecz zrobić. Mogę powiedzieć, proszę Państwa, on biegle władał rosyjskim, francuskim, bo szkoły francuskie i wtedy mieliśmy Schneidery armaty. A Heliodor powiedział nie. Akurat kontrakt szedł na armaty dla Gryfa i był w Szwecji i zaczął, że Szwedami. Okazało się, że na tamten czas te armaty szwedzkie 152,4 mm i w ogóle historia artylerii nabrzeżnej była tak wielka, że on zapoczątkował to. Proszę Państwa, to był rok 1936. To było coś niesamowitego. Po jego śmierci ta bateria stała i dzięki temu Hel w 1939 roku bronił się cały miesiąc.
On był też, czego nie powiedziałem, nauczycielem w szkole. Wtedy była oficerska szkoła marynarki wojennej w Toruniu. Proszę Państwa, 2 lata dojeżdżał z Warszawy na zajęcia do Torunia. Tak? I jest znowu fajnie napisane, może nie, że przypomina, czy moje zachowanie, bo ja nie wzorowałem się na nim. Szybko mówi. Nie potrafili studenci notować, więc prosili, żeby trochę wykładowca zwolnił. Ja też tak robiłem. No to na chwilę zwolnił, potem znowu. Ale był bardzo pozytywnie nastawiony do swoich studentów, kursantów, wtedy nawet jak kursy oficerskie. Sam kserował materiały, bo nie było jeszcze wtedy podręcznika. Prawda, musiał być powielacz spirytusowy. Kiedyś takie były, takiego starego typu. Ba, na stanie służby uzbrojenia przy okazji. I proszę Państwa, i on uczył tej artylerii właśnie w Toruniu. Ale ponieważ się zapoznali, że ma te predyspozycje pedagogiczne, to w Warszawie była Wyższa Szkoła Inżynierii. I tam też uczył marynarki wojennej. To jest coś niesamowitego, jeśli chodzi o jego te możliwości. Ja wspomniałem tutaj tą jedną książkę, która jest reprint, tak? Artyleria Morska 1927. Ale on jeszcze wydał regulaminy strzelań, które zostały później wdrożone. On wiele publikował w różnych periodykach. Naprawdę to była wielka postać. I jeden mój kolega informatyk, który pomógł mi stworzyć stronę o Heliodorze Laskowskim, a nie wiedział nic o nim. Nic. Dopiero jak zaczął ile materiałów, jak to zrobić, mówi, wie czemu o Laskowskim tak mało. Czemu? Bo młodo umarł. On nie został przez nikogo zabity. On nie został, po prostu umarł. Zmarł na chorobę i bardzo młodo, tak? I dlatego no tak to się stało. I naprawdę, proszę mi wierzyć, jestem dumny, że udało się, tak fajna sprawa i ba, Liga Morska i Rzeczna, co właśnie tu jest fajne przesłanie, które powiedział mi prezes Ligi Morskiej i Rzecznej, kapitan Żeglugi Wielkiej, doktor inżynier Andrzej Królikowski. Liga Morska stoi na straży pamięci o ludziach i wydarzeniach marynarki wojennej. Bo Heliodor Laskowski też publikował w takim periodyku, gdzie to liga wtedy była kolonialna, tak? Była jak gdyby sponsorem tych wydawnictw. Ba, do tego też, do sponsorów dołączyła nasz Polski Związek, Pomorski Związek Żeglarski, terminal kontenerowy, jako darczyńcy właśnie przez Ligę Morską i Rzeczną. Proszę Państwa, to jest coś niesamowitego. Ba, studenci na zajęciach ze mną też oni nie wiedzieli, ja się pytałem, Laskowski kojarzył mi się tylko z baterią właśnie na Helu. Oddanie czci po latach jest bardzo fajne. Proszę Państwa, jeszcze coś się udało. A mianowicie, że najlepsza praca dyplomowa z zakresu uzbrojenia, która będzie o technologiach polskich czy szwedzkich, ale też i może być w ogóle o przemyśle okrętowym szerzej, tak?
Będzie przez kapitułę wyróżniona nagrodą imieniem Heliodora Laskowskiego. Czyli ja tu powiem, Heliodor LASKOWSKI i jego nazwisko będzie żyło tu w naszej akademii, bo to będzie corocznie praca będzie, kapituła będzie wybierała.